Szanowni Państwo, bierzemy się do roboty i na wstępie od razu proszę, co mi się bardzo rzadko zdarza, o lajka, subskrypcję, dzwoneczek i co tam się jeszcze da, a przede wszystkim o wysłuchanie tego wstępu, bo tworzę tutaj szansę na powstanie unikalnych, wyjątkowych materiałów, ale one będą tym lepsze, im bardziej będą pod waszą kontrolą. O co chodzi? Oficjalnie FIFA się skończyła, nie grałem w nią przez kilka tygodni, ale my jej tak nie zostawimy. Kupiłem Xboxa 360, mam wszystkie gry piłkarskie wydane na trzy ostatnie generacje konsol, czyli od 2005 roku i jestem w stanie tworzyć teraz wyjątkowe historyczne serie oparte na własnych nagraniach, a nie szukaniu jakichś starych klipów w internecie nagranych telefonem. Historyczne materiały zawsze wam się podobały, a teraz, gdy FIFA się skończyła, jest świetny moment, żeby przypomnieć sobie, w jaki sposób ta gra nas bawiła przez ostatnich kilkanaście lat. Więc niniejszy filmik to pierwszy odcinek nowej serii FIFA Top 10, w którym pokażę wam 10 najlepszych schematów na zdobycie goli od 2005 roku. Ale mam też zamiar nagrać także inną serię, w której będę pokazywać wszystkie gry piłkarskie począwszy od FIFA 06, przedstawiając w nich ciekawostki, omawiając rozgrywkę i tak dalej. Zresztą myślę nawet, że pokazanie kariery chociażby w FIFA 08 i nagranie z niej kilku odcinków byłoby czymś delikatnie mówiąc interesującym i to z wielu względów. Więc roboty przy nagraniu historycznych materiałów jest mnóstwo, będę wypuszczać 2 lub 3 retro odcinki w miesiącu, ale mam nadzieję, że tak jak zawsze spodobają wam się one, no bo ja też zaglądając do tych starych odsłon miałem całkiem niezłą frajdę, więc dajcie znać w komentarzach, jakie macie pomysły na kolejne odcinki FIFA Top 10, bo może wasze będą lepsze od moich, oraz czy macie jakieś inne pomysły na nietypowe historyczne serie, które mogę nagrać. A teraz nie przedłużając, przechodzimy już do 10 najlepszych schematów na zdobycie gola w historii FIFA. Miejsce 10. FIFA 19, El Tornado plus dośrodkowanie. Myślę, że jest to coś, co wielu z was pamięta, bo w końcu ten schemat był w użyciu jeszcze jakieś 4 lata temu i nie ma wątpliwości, że w tej grze cięta wrzutka po uderzeniu z woleja obierała taką trajektorię lotu, że wpadając w pole karne wywoływała prawdziwy chaos, z którym bardzo dobrze radzili sobie napastnicy nabiegający na piłkę i demolujący bramkarza uderzeniem oddawanym z reguły głową. Nie było to coś widzianego w każdym meczu, jednak nawet grając online FIFA 19 i nie mając o niej zbyt wielkiego pojęcia, nie dało się raczej nie natrafić od czasu do czasu na kogoś używającego tego schematu.
Miejsce dziewiąte. FIFA 07. Wyłożenie piłki do strzału z pierwszej, no albo po prostu strzelanie do odsłoniętej bramki. Czyli teoretycznie coś zupełnie normalnego, bo przecież w każdej grze piłkarskiej, jak i w rzeczywistości, tworzy się sytuację chociażby 2 na 1, by wbić piłkę do bramki. No ale rzecz w tym, że FIFA 07 była pierwszą produkcją EA przeniesioną na nowy silnik, a co za tym idzie, była niedopracowana i zawierała w sobie mało możliwości oddawania strzałów czy rozgrywania piłki, nie wspominając o trikach, a przy tym bramkarze byli w niej często tak ogarnięci, że jeśli zależało nam tylko na wygranej, to żeby nie marnować czasu, najlepiej było rozgrywać cały mecz w taki sposób, by wykładać non-stop piłkę do strzału z pierwszej, który leciał do częściowo odsłoniętej bramki, no bo to była w sumie jedyna prawdziwie skuteczna broń. Miejsce ósme. Znowu FIFA 19 i znowu El Tornado lub Bolasi Flick, ale tym razem w kombinacji ze strzałem. No bo cóż, nie da się ukryć, że ta produkcja zawierała w sobie wiele schematów i to jest kolejny z nich, bo po podbitej piłce dzięki tym pięciogwiazdkowym trikom uderzenie z woleja dosłownie demolowało bramkarzy. I chociaż nie każdy zawodnik nadawał się do wykonywania tego schematu, piłkarze potrafiący wykonywać wszystkie sztuczki byli w tej grze już na tyle łatwo dostępni, że każdy, kto miał w niej chociaż trochę więcej pojęcia o skutecznej rozgrywce, z łatwością mógł nękać z użyciem tego zagrania swoich przeciwników. Miejsce siódme. FIFA 23. Strzał z L2 na dalszy słupek. Jedni mówią na to strzał szczuba, inni uderzenie fałszem, jeszcze inni trivela shot, ale ostatecznie jakby tego nie nazywać, wszyscy wiemy, jakie cuda w FIFA 23 potrafił wykonać dosłownie każdy zawodnik, którym użyliśmy tego schematu. No i to dosłownie każdy, bo ta kopnięta piłka nawet przez kogoś, kto miał 40 strzałów, wpadała za kołnierz najlepszym bramkarzom. Był to nie tylko dość efektowny sposób na zdobycie gola, ale także skuteczny sposób niszczenia przeciwników murujących się w polu karnym. No a co lepsze, zawodnicy z odpowiednimi cechami potrafili w podobny sposób zdobywać od czasu do czasu bramkę, uderzając raboną. Mamy więc tutaj do czynienia z prawdziwą efektownością i efektywnością w jednym. Miejsce szóste. FIFA 13. Strzał na krótki słupek. No co tu dużo mówić. Trzynastka była świetną grą do zabawy. Można było strzelać tam bramki z połowy boiska, efektowne woleje, rabony, przewrotki, skorpiony, pięty i co sobie tylko wymyśliliśmy, ale gdy przyszło co do czego, to wszystko nie było istotne, bo w grze na poważnie, w przeciwieństwie do wielu innych poprzednich odsłon, działał przede wszystkim strzał prosto przed siebie, przy którym każdy bramkarz zawsze dostawał wylewu, więc zabawa zabawą, no ale też po co się przemęczać, jeśli wystarczy kierować się w stronę słupka i walić prosto na pałę.
Miejsce piąte, FIFA 19 i strzał z pierwszej piłki. Na szczęście ostatni raz zaglądamy już do tej gry, ale nie da się ukryć, że uderzenia z pierwszej piłki były w niej po prostu zabójcze. I nie chodzi tu wcale o jakieś wchodzenie do pustej bramki jak w FIFA 07, a o strzał z pierwszej piłki nawet z ponad 20 metrów, który zawsze był nieprzyjemny dla bramkarza. Nie miało znaczenia, jak golkiper był ustawiony, ani czy stała przed nim obrona. Wystarczyło wyłożyć piłkę do jednego z piłkarzy na boisku i uderzyć bez zastanowienia przed siebie, a to bardzo często dawało nam bramkę. Żadna inna odsłona tej serii nie zbliżyła się zbytnio skutecznością tego schematu do tego, co oglądaliśmy w 19. Miejsce czwarte, FIFA 10, strzały z dystansu. Generalnie uderzenia z około 40 metrów zamieniały się na bramkę w wielu odsłonach gry, ale nigdy nie były tak mocną bronią jak w FIFA 10, w której po pierwsze były one niezwykle mocne i leciały przed siebie, a po drugie napotykały na bramkarzy często wychodzących zbyt daleko od bramki, którzy jednocześnie mieli problem z zareagowaniem na tak długo lecącą futbolówkę. W efekcie tego w tej grze ktoś, kto nie był dobrym graczem, ale znał ten schemat, mógł postawić autobus i strzelać wyłącznie z pokaźnego dystansu, co mogło przynieść mu nawet kilka bramek, dających ostatecznie zwycięstwo. Zresztą pierwszy archiwalny klip mojej rozgrywki stworzony przez Maćka pokazuje właśnie takiego gola strzelonego Hulahanem grającym w dwugwiazdkowym Norwich City, no ale to właśnie kolejna zaleta tego schematu. Dobrym uderzeniem z dystansu dysponował prawie każdy jako tako ogarnięty piłkarz i nawet teraz, odpalając tę grę po latach, bez problemu zdobyłem kilka takich bramek. Miejsce trzecie, FIFA 18, Driven Shot. Tę grę wiele osób zapamięta z tego, że popularnym bramkarzem był w niej Farman, ale z drugiej strony po co było używać innych golkiperów, skoro żaden nigdy nie radził sobie w niej ze zwykłym, mocnym strzałem po ziemi na dalszy słupek. Możliwe, że EA celowo podrasowało w 18 ten rodzaj uderzenia, bo w końcu zadebiutował w niej Ronaldo Nazario, który był mistrzem w oddawaniu niskich strzałów, no ale jaka nie byłaby tego przyczyna, fakty są takie, że w tej Fifie, chociaż można było zdobywać bramki na rozmaite sposoby, można było też nie robić nic innego poza wykonywaniem drivenów, no bo one wystarczały, by wygrywać mecze. Miejsce drugie, FIFA 14, no i chyba każdy wie już, o co chodzi. Wrzutka, główka, gol. Ten schemat jest realnie chyba najpopularniejszym sposobem na zdobycie bramki w historii FIFA. Nawet ludzie, którzy zaczęli grać kilka lat po zakończeniu cyklu życia FIFA 14 i tak dobrze wiedzą od dawna, co działało w tej grze, no ale nie może być inaczej, skoro nawet taki przeciwnik wrzutek jak ja, który od lat rozgrywa rzuty rożne na krótko, odpalił ją teraz i bez problemu zdobył hat-tricka po wrzutkach i strzałach głową jeszcze w pierwszej połowie meczu. Zresztą w Ultimate Team mój środkowy obrońca Sol Campbell miał zdobytych ponad 200 bramek w 700 rozegranych meczach. Na to wszystko dzięki wrzutkom porożnych, które czasem dawały mu szansę zdobyć nawet 4 gole w meczu, więc no nie ma tutaj czego komentować.
I miejsce pierwsze, FIFA 10, strzał lobem. FIFA 10 to była bardzo prosta gra z prostymi schematami, a najlepszym z nich było postawienie na ataku kogoś szybkiego, wypuszczenie go podaniem prostopadłym i strzelanie lobem w sytuacji sam na sam z bramkarzem. Bo problem w tym, że jak wspomniałem wcześniej, w tej grze golkiperzy w podobnych sytuacjach automatycznie wychodzili dość mocno przed bramkę, przez co można było ich pokonać lobem, który był bardzo schematyczny. Ale gdyby tego było mało, jeśli kliknęliśmy leciutko zawodnikiem biegnącym sam na sam przycisk odpowiadający za dośrodkowanie, oddawał on zawsze identyczne, wysokie uderzenie, które leciało prosto przed niego, idealnie omijając golkipera. Trudność wykonywania tego schematu była praktycznie zerowa, a skuteczność tak oddawanych strzałów, które w rzeczywistości były podaniem górą, wynosiła u ogarniętych graczy z 99%. Jest to coś, co dało się robić w każdym meczu, a także coś, co między innymi pozwalało ogrywać jednogwiazdkowymi drużynami najlepsze zespoły w grze. Ale jeżeli najlepszym strzałem było w niej podanie górą, to nasi napastnicy nie musieli mieć o niczym pojęcia. Wystarczyło po prostu, że mieli trochę tempa. W taki sposób dobiegliśmy do końca odcinka. Przypominam o lajku, dzwoneczku, subskrypcji, co tam jeszcze się da, ale przede wszystkim proszę o komentarz, jak wam się podoba nowa seria, jaki macie pomysł na kolejny odcinek, no bo możliwości jest od groma, a także jakie chcielibyście inne historyczne serie, no bo tutaj też jest nad czym popracować. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!